Lalki są zaaferowane. Kto zostanie nową bohaterką? Poznaj małą Elzę. Zrób strój z polarowego materiału. Ciepłe ubranie jest gotowe. Z kapturem wygląda lepiej. Uzupełnij futrzanym brzuszkiem i parą uszek. Nasza mała chowa się w swoim ulubionym forcie. Halo, gdzie jesteś? Gdzie poszłaś? A, bawimy się w chowanego. Znalazłem cię. Ta dwójka uwielbia zabawy, a wiedzą, jak się bawić. Jazda konna? Nie! Teraz spróbuj złapać Elsę na jej hulajnodze. Namaluj dwa okręgi na tekturze. Na górze jest brokatowy papier piankowy. Przytnij szpikulce. Dodaj koraliki do drutu i powieś nad siedzeniem. Dziecko nie będzie się nudzić. Olaf pracuje w kuchni. Właśnie miał przyrządzić nowe danie, kiedy zwrócił uwagę na dziwny dźwięk za drzwiami lodówki. To mała Elza chce się z nim bawić. Ale Olaf ma inny plan. Włożył dziewczynkę do chodzika, żeby się z nią bawić i nauczyć chodzić. Tak, to zabawa. Użyj mniejszej formy. Pomaluj na niebiesko. Wytnij szablony na siedzenie i oparcie z tektury. Nocnik jest gotowy. Musimy go tylko ozdobić. Nie ma już miejsca w brzuszku na jedzenie. O, chyba muszę iść do łazienki. Olafie, pomóż mi! Bałwanek przyszedł, kiedy usłyszał jej krzyk i zaczął szukać czegoś dla Elzy. Hmm. Doniczka? Zły pomysł. Nie, to nie to.
Hmm.
Niedawno kupiłem nowy nocnik. Elza nie przegapiła szansy, żeby go użyć. Bałwanek nie mógłby być szczęśliwszy. Udało się? Fuj! Następnym razem zaufaj swojej intuicji. Zrób podstawę pod łyżwy. Teraz mamy ciasne sznurowanie.
Thank you.
Lustrzana tektura zamienia się w parę ostrzy. Przymocuj je do podeszw. Jedziemy! Elza nudziła się w swoim wielkim zamku.
Mm.
O, moje stare łyżwy! Jak mogłam o nich zapomnieć?
Tak, mam je. Kto tu hałasuje? O, ile butów! Elzo, co to? Brałam łyżwy. Niebezpiecznie jest jeździć samemu. Chodźmy razem. Nie, jestem już duża. Co mam z tobą zrobić? Nie zapomnij zawiązać sznurowadeł. Ale Elza nie posłuchała rady bałwanka. Okrążyła lodowisko i bum! Co za niefortunny upadek. Auć, muszę wracać do zamku. Weź małą tubkę po starym kosmetyku. Usuń napisy. Teraz to pojemnik na balsam na siniaki. Pomaluj zakrętkę na niebiesko.
Wow.
Elza ledwo doszła do domu. Olafie, mam mały problem. O, masz siniaki na kolanach. A nie mówiłem. Następnym razem posłucham. Musimy coś zrobić z twoimi kolanami. A, czy to będzie bolało? Nie, obiecuję. Musimy to przemyć.
Okay.
Widzisz, to wcale nie jest straszne. Potrzebujemy lekarstwa.
Thank you.
Co bym bez ciebie zrobiła? Dziękuję. Uważaj na siebie.
Okay.
Ta lalka zmienia się w nastoletnią Elzę. Owiń głowę torebką. Zanurz w kleju Elmers. Zostaw, żeby wyschło. I przytnij. Czapka jest gotowa. O, moja broda jest za długa. Przytnij ją, proszę. Super, możemy użyć jej jako peruki. Przytnij grzywkę. Zrób kok z kawałków wełny.
Hmm.
Szybko wybierz materiały. Zrób elementy na niebieskie bolerko. To wygląda stylowo. Doskonale pasuje do sukienki do ziemi. O, już rano. Moje sny zawsze są takie fajne. Czas się przygotować. Pościelę też łóżko. Na szczęście mogę użyć magii. Elza ułożyła włosy tak, jak zawsze to robi. Nagle zobaczyła zdjęcie Olafa. O, chciałabym mieć przyjaciółkę taką jak Olaf. Chłopcy nie zawsze rozumieją dziewczyny. Mam pomysł. Mogę sobie zrobić koleżankę. Działaj magię lodu i mrozu. Oj, stworzyłam stertę lodu. Jeszcze jedna próba. Mały bałwanek. Ale to nie to.
Nareszcie, Olafina! Jest dokładnie taka jak Olaf, ale jest dziewczynką. Wow, masz świetny makijaż. Żeby zrobić buty, musimy zmierzyć wkładki. Zrób wiele par. Przyklej buty, żeby były grubsze. Oczywiście potrzebujemy obcasów. Niebieskie obcasy, ale stylowo. Te buty wyglądają wspaniale. Elza podeszła na rynek. Sprzedawca natychmiast rozpoznał księżniczkę. Wasza wysokość, to zaszczyt gościć cię w moim sklepie. Przyszłam kupić buty. Mam duży wybór. O, ale są piękne. Ale obcas jest za wysoki. Potrzebuję trochę treningu. To jej pierwsze buty na obcasie. Nawet upadek nie wpłynął na jej decyzję o zakupie. Biorę je. Są na koszt firmy.
Wow! Thank you very much.
Złóż arkusz tektury na pół. Wklej wkładkę z papieru piankowego, błyszczący brokat na zewnątrz, a lustro będzie w środku. Otwory na cienie są gotowe. Musimy je wypełnić cieniami. Blister jako popyt? To wygląda ciekawie. Połącz półkule i pomaluj je na niebiesko. Błyszczące pudełko z lusterkiem i różem uszczęśliwi każdą modnisię. Niebieskie opakowanie ochroni delikatną szminkę. Zestaw do makijażu będzie dobrym prezentem. Elza przegląda czasopisma o modzie. Są takie inspirujące. Może spróbuję zrobić makijaż. Hmm, miałam tu gdzieś stare kosmetyki mamy. O tak, są w szufladzie. Zacznę prowadzić blog o urodzie. Używając czasopism jako inspiracji, Elza postanowiła się pomalować. Ale łatwo można przesadzić. Musi jeszcze dużo się nauczyć, zanim będzie umiała zrobić makijaż odpowiedni do wyjścia z domu. Kochana, ale jesteś piękna! Nie potrzebujesz takiego ostrego makijażu. <laughs> Masz rację. Magia stworzyła okładkę planera. Zrób stertę kartek i zamocuj w środku. A najważniejsze jest, że strony są zaznaczone zakładkami. Nałóż klej na gorąco na łepek pineski. Pomaluj na czerwono. To wygląda wspaniale. Zrób kredkę z wykałaczki. Papeteria też musi wyglądać pięknie. To bałagan z wczorajszego wieczoru.
Wow.
Tak się nie da pracować. Nie dam rady. Wszystko upada. Jeden nieuważny ruch i butelka rozlewa się na ważne dokumenty. Co się stało, moja królowo? Atrament wylał się na wszystko. <laughs> Wiem, co ci może pomóc.
Ah.
Sekretarz przyniósł nowe przybory biurowe. Hmm, z tym jest dużo łatwiej. Mogę użyć pieczątki zamiast podpisu.
Nice.
A dziennik pomaga wszystko zaplanować. Dzięki. Cieszę się, że mogłem pomóc, moja królowo. Możemy użyć tego ozdobnego papieru, żeby zrobić kopertę. Wygląda porządnie. Schowajmy w środku bilety. Udekoruj koronką i notatką. Zawiąż kokardę. Potrzebujemy też pióra. Elza jest zmęczona swoimi królewskimi obowiązkami. Położę się, dopóki nikogo nie ma. Wstawaj, królowo! Ach, ale się przestraszyłam. Myślałam, że to ktoś ważny. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Mam coś dla ciebie. O nie, znowu dokumenty, które muszę podpisać. Sama zobacz.
Hmm?
Co? To koperta z biletami na wakacje na wyspie. Tak, Elza odpocznie, a Olaf dotrzyma jej towarzystwa. Tak, lećmy! Elza i Olaf odpoczywają na plaży. Mogą się opalać i pić napoje.